Szedłem wczoraj drogą.
On szedł wczoraj drogą.
Kopnąłem małego kotka nogą.
Nogą kopnął małego kotka.
I poleciał w kosmos.
W kosmos poleciał ten kotek. Nie kop kotka, nie kop kotka, zły kolego! Nie kop kotka, nie kop kotka, zły kolego! Nie kop kotka, nie kop kotka, zły kolego! Zły kolego! Kolego!
Kotów już nie kopię.
On już nie kopie kotów!
Małych ani dużych.
Ani małych kotów, ani dużych kotów nie kopie!
Jak wróci z kosmosu,
Jak kotek wróci z kosmosu!
to go ucałuję!
On ucałuje tego kotka! On nie kopie kotków już, zły kolega!
Pewnie.
On nie kopie kotków już, zły kolega!
Jasne.
On nie kopie kotków już, zły kolega!
A co?
Zły kolega!
Dobry kolega.